Pakujemy się w tej chwili, ruszamy do Wałbrzycha aż. Umiera tam z duszności jeż. Oczywiście nikt temu jeżowi nie chce pomóc. Kobieta obdzwoniła wszystkich. Jeż jest w bardzo złym stanie. Ledwie tak naprawdę oddycha. Nie wiem, czy damy radę dojechać, kiedy jeszcze będzie żywy. Pani jest bardzo empatyczna, bardzo współpracuje. Załatwiła nawet dla niego od sąsiada koncentrator tlenu, więc jeż jest pod tlenem. A naszą misją jest ratowanie, bez względu na porę. <laughs> Dlatego wsiadamy i pędzimy. Trzymajcie kciuki i wspierajcie nasze ratowanie jeży. To nie jest żadna ściema.